Cześć, witam Cię na kanale Forma na Życie, a to jest seria Zmiana na Życie, gdzie publicznie odchudzam aktualnie dwie osoby. Piotrka z Astrofazy, który schudł już dwadzieścia dwa kilogramy, i Paulinę, która na razie ma za sobą solidne dziesięć kilogramów. E, serię z Piotrkiem zobaczysz sobie tutaj, a wywiad, jakby, który rozpoczynał serię z Pauliną, e, możesz sobie zobaczyć również tutaj. Wszystkie linki oczywiście w opisie do tego filmu. E, dziś zapraszam na kolejny odcinek z Pauliną, a w międzyczasie oczywiście e, niezmiennie moje komentarze. Zapraszam.
Po poście jeden kilogram wrócił, czyli jest osiemdziesiąt pięć i pół. Ostatniego dnia postu i było osiemdziesiąt cztery i pół. No i tak się trzyma. Dziś jest sobota, więc przez te kilka dni waga się utrzymywała, wrócił kilogram. Myślę, że od przyszłego tygodnia znowu zacznie, e, zacznie masa spadać. Mm. Trochę, trochę mniej się ruszam przez to, że no, jestem na urlopie i też jest kwarantanna, więc właściwie wychodzę tylko z psem i to tutaj blisko do parku. Ona ma sport i zabawy i ja też staram się coś tam robić. W końcu nie samym jedzeniem i czytaniem książek człowiek żyje.
Paulina to wie, ale chciałabym bardziej wytłumaczyć to osobom, które nas oglądają, że postów nie robimy po to, żeby Paulina chudła szybciej. Absolutnie nie. Bardziej robimy to w kontekście zdrowotnym, takiego, że tak powiem, resetu metabolicznego. Oczywiście nadużywam tego słowa, ale jeżeli Was bardziej interesuje, co mogą nam dać zdrowotnie okresowe posty, takie krótkie okresowe posty, które promuje na przykład profesor Longo, który bada długowieczność, o jego metodzie tak zwanej fasting mimicking diet mówiłam tutaj i o wszystkim, co się w organizmie dzieje podczas krótko, krótkotrwałych postów, między innymi o przebudowie układu odpornościowego, nasilonej autofagii i tak dalej. Oczywiście to jest kwestia indywidualna, nie u każdego posty są wskazane, u niektórych wręcz są przeciwwskazaniem. U nas są elementem diety, u Pauliny to znaczy, natomiast to też jest aktualnie raz na, raz na miesiąc, kilka dni. Później jeszcze będziemy to ograniczać coraz bardziej. Generalnie uważam, że zdro-, w diecie zdrowej osoby taki post raz dziennie w tygodniu prawdopodobnie nie jest niczym złym, ale oczywiście osoby zdrowej albo osoby po prostu tylko z zaburzeniami metabolicznymi. To musi być pod kontrolą i ja mówię Wam to tylko w ramach informacji, ja nie mogę Wam dawać żadnych porad lekarskich, bo nie jestem lekarzem, ale powołuję się po prostu na, na procesy, które zachodzą w trakcie postów i które bada wielu ciekawych moim zdaniem naukowców na świecie.
E, Postami można sobie łatwo zrobić krzywdę, ale mądrze stosowane posty naprawdę mogą przynieść korzyści zdrowotne. Więcej o postach mówiłam w wywiadzie dla profilu Keto Keto razem z Asią Podgórską. Wywiad ten możecie zobaczyć tutaj i tam wyjaśniamy dużo, dużo więcej właśnie kontekst metaboliczny i generalnie kontekst zdrowotny postów. Serdecznie Was tam zapraszam, a tymczasem zobaczmy, co dalej u Pauliny.
Ustawiłam filtr w telefonie poziom piękna na dziesięć, ale chyba nie pomogło. Człowiek nadal ziemniak. Jeżeli ktoś ma problem z, z pokusami, no to, to tak się to ma u mnie. No jest sobota, więc wiadomo, ciasto nionia. Pyszna, pachnąca babka waniliowa, której nie zjem. Ale jakby trzymam się. Nowy wiosenny tydzień i osiemdziesiąt pięć kilo. Nie najgorzej. Wiosna i kwarantanna. Oby kilogramy nie poszły w górę. Na pewno mniej się ruszam, ale staram się nadrabiać to z psem. Parę razy byłam na rowerze. Teraz więcej wysiłku wkładam w wieczorne mm, spacery, które są typowo dla mnie, nie dla niej, czyli po prostu maszerujemy raz, dwa, trzy. Poranne są dla niej, na zabawy. A tak, to siedzę w domu. Nie wychodzę nigdzie do sklepów, tylko z psem na spacery i z nikim się nie spotykam. Jest nam dobrze we dwójkę. Nie ma ludzi, jest pełno biegaczy, też chciałabym tak biegać, ależ mi się to marzy. Z powodu nadmiernej <laughs> ilości czasu posprzątałam w szafie i znalazłam masę rzeczy, masę ubrań. Znalazłam masę ubrań, które nosiłam. Są w tej chwili dla mnie są niewiarygodnie malutkie. Mimo że na metkach bardzo często pokazuje się literka L. A żeby robota mi się nie skończyła, e, pff, <laughs> zanim skończy się urlop czy kwarantanna, chociaż chyba to nam nie grozi, więc sprzątam metodycznie, taktycznie po szufladce, po szufladce. Dzięki temu mam wrażenie, że idzie mi to szybciej, nie zniechęcam się, e, a znajdowanie coraz mniejszych ubrań jest takie, no, krzepiące nawet. No i jedna ważna rzecz. Kurczę, no zachcianki są. Szczególnie w okresie, w okresie takiego siedzenia w domu, no, całej kwarantanny. Smutne to jest, bo po prostu rozumiem, że jedzenie z nudów, no w, no w tej chwili jesteśmy w takiej izolacji, więc no Tak, to może trochę zgubić. No, ja staram się, żeby mnie nie, nie gubiło, bo, bo mam określone pory posiłków, ale przyznam się, że któregoś dnia wieczorem mm, trochę bezwiednie sięgnęłam po garść orzechów. E, nie jakichś najlepszych <laughs> orzechów, tylko nerkowców, e, żeby sobie coś tam pochrupać. I takie leżenie, oglądanie e, telewizora, czy nawet czytanie książki, czegoś, czegokolwiek innego, no sprzyja podjadaniu po prostu. Na razie jeszcze mnie nie zmogło, ale oczywiście któregoś tam wieczoru biłam się z myślami, żeby po prostu zrobić sobie bułkę z, <laughs> z serem, wędliną, keczupem, majonezem. No, takie małe marzenia. No, miał być taki cheat meal, no, ale nie zrobiłam tego, bo, bo trochę szkoda. Poza tym trochę zaczęłam, zaczęłam się cykać tak bardziej serio, od kiedy robię pomiary cukru i tak dalej. Zaczęłam się po prostu bać, co, co to z tym robi, co to robi z moim organizmem. No ale miło jest się budzić z płaskim brzuchem, nie? Nie wzdętym może, no nie jest płaski, <laughs> umówmy się, nadal jest budyniowy i mięciutki. <laughs> Ono to potwierdza. Idziemy dalej.
Kiedy siedzimy w domu, to niestety, ale sprzyja to częstym podróżom do lodówki, nawet jeżeli nie jesteśmy głodni, albo wręcz przeciwnie, cały czas jesteśmy głodni, jak jesteśmy w domu, cały czas szukamy czegoś do zjedzenia, najlepiej czegoś słodkiego albo czegoś słonego, czegoś najlepiej przetworzonego. Powodów tego może być oczywiście kilka, no, robimy to teoretycznie z nudy, w praktyce może to wynikać na przykład z tego, że nie ruszamy się albo ruszamy się bardzo, bardzo mało w ciągu dnia. Przez to gospodarka cukrowa nie do końca działa tak, jak powinna i to jest jedna z przyczyn na pewno. Po drugie, zaburzamy sobie często sen, ponieważ no, jeżeli nie musimy wstać rano do pracy, do szkoły, przez to siedzimy dłużej po nocach, przez to niestety rano możemy być bardziej zmęczeni, mieć podwyższony poziom kortyzolu, który sprzyja objadaniu się, braku uczucia sytości po posiłkach, bardzo sprzyja niewyspanie się zdecydowanie i wiecznej ochoty na słodkie, właśnie na opuchnięcie, opuchliznę, tak zwane trzymanie wody podskórnej. To wszystko może powodować po prostu nieprzespana noc, źle przespana noc, to, że siedzimy do późna, grając w gry komputerowe, patrząc w światło niebieskie, to jest nie bez znaczenia i na to są solidne badania naukowe, że bez snu niestety, ale zaburzenia metaboliczne są gwarantowane. Więc to, co ja mogę poradzić tutaj, to na pewno po pierwsze uregu- próbować uregulować swój sen, mimo że nikt Wam nie każe wstać wcześnie rano, jakby nie chodzi też mi, że super wcześnie, no bo dla każdego ta pora jest indywidualna.
Ale z racji tego, że nie musicie wstawać, nie wiem, do szkoły i pracy, chociażby podczas tej kwarantanny, e, później to też zależy, kto jaki ma styl życia, to mimo wszystko dobrze sobie ustawić jakieś ramy, o której się idzie spać. Dla melatoniny najlepiej, żeby to było między dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą, dwudziestą trzecią najpóźniej, e, plus minus oczywiście, e, zależnie od człowieka. E, I wstawać oczywiście też fajnie by było nie aż tak późno, tak? Czyli przespać tam te siedem osiem godzin snu, niektórzy potrzebują dziewięć, e, ale żeby mieć takie stałe pory, żeby to nie było leżenie przed telewizorem cały wieczór, całą noc, czy przed komputerem. Możecie to robić w ciągu dnia, a wieczorem dobrze by było się wyciszyć od wszelakich bodźców, a oglądanie serialu niestety nie wycisza do końca. Także bardzo, bardzo Wam to polecam, a, a więcej w temacie takiego trzymania w ryzach swoich emocji i stresu, objadania się mówiłam tutaj. Generalnie oczywiście też, jeżeli Jeżeli pojawiają się ochoty na jedzenie, to bardzo polecam po prostu się poruszać. Nawet jeżeli ktoś nie ma możliwości wyjść na spacer aktualnie, no to po prostu włączyć jakiś piętnastominutowy program treningowy na YouTubie, jest tego pełno, i działać, bo naprawdę wtedy nie chce nam się tak często podjadać, a zwłaszcza rzeczy niezdrowych.
Odnośnie małych marzeń, co to jest, co ja w ogóle powiedziałam, że bułka, bułka z czymś tam, małe marzenia, bzdura. Niedawno obiecałam sobie, że, mm, że do końca maja osiągnę z-, założoną wagę, a, a potem myślę o bułkach, nie? To jest takie strasznie słabe. Potem rozliczam się sama ze sobą i myślę, ty cieniasko, e, tu obiecujesz sobie coś, robisz co innego. No co? Może jednak uda mi się włożyć tę sukienkę latem, zobaczymy. Patrzcie, jak to czasem jest. Raz na wozie, raz pod wozem. Kilo w przód. Tak to czasem bywa. Taki mały update z tej mojej ulubionej kurtki, że już jej starcza dużo bardziej. Proszę. Nie robi mi się kuper z tyłu. Cyk. I tu jest luźno. To znaczy, że mogę się w tej kurtce okręcić, co wcześniej nie było możliwe. Więc kurtka, mogę sobie pod spód włożyć coś większego. I mam jeszcze jedną, rozmiar mniejszą. Rozmiar mniejsza kurtka w innym kolorze i teraz się mierzę do niej. A ta jest na deszcz. To się nazywa spontaniczna aktywność fizyczna. Zimno, ale gdy się szybko pędzi, jest ciepło. Tak kończę dwudziesty piąty dzień marca. Pojeździłam trochę rowerem, niedużo. Yy, tylko raz dookoła jeziora. I tak mi podpowiada zegarek. O.
Pojechałam spacerowo, spalić trochę kalorii. Mamy dwudziestego dziewiątego marca, a więc siedemdziesiąty dziewiąty dzień zmiany na życie. To jest też mój sto siedemdziesiąty szósty dzień bez papierosa, co daje pięć miesięcy, dwadzieścia pięć dni, czternaście godzin, osiemdziesiąt sześć kilogramów, czyli minus jedenaście. W poście spadło trochę więcej, to znaczy było osiemdziesiąt cztery i pół, to była ta magiczna waga, no ale ja wiedziałam, że jakby to trochę się zmieni. Jestem zadowolona. jedenaście kilogramów w, w osiemdziesiąt dni. Bez żadnego wysiłku z mojej strony. Do tego niezmiennie minus siedemnaście centymetrów w pasie. Też jest to dobry wynik. A sama siebie chwalę, nie? Jem teraz dwa posiłki. Dwa posiłki, ponieważ i kwarantanna, i urlop, e, no, powodują, że niewiele się ruszam, e, bo zdarzało się, że musiałam po prostu dorobić kroków, mm, żeby, żeby na koniec dnia zrobić sto procent. Po prostu byłam w domu, chodziłam z psem za krótko. Nie zawsze udało mi się wyjść na rower, chociaż w ostatnim czasie jeździłam bardzo dużo i to mnie, to mnie bardzo cieszy. Dwa posiłki są ok. Przy dwóch posi-, przy dwóch posiłkach się po prostu wyrabiam, przy trzech. No co dwie i pół godziny już muszę myśleć, co tam, co tam zrobić. I kończę jedzenie około szesnastej i, i jest ok, jest dobrze. Nie myślę już, y, o jedzeniu potem wieczorem. No i z tą utratą, y, utratą kilogramów jest tak, że co tydzień mnie zaskakuje, co, mm, co mogę na, na siebie ubrać, co pasuje na mnie. I ostatni jest to płaszcz. <laughs> Ale Inspektor Gadżet. Kupiłam go w ubiegłym roku i myślałam, że jest dobry, natomiast no, okazuje się, że teraz wygląda dużo, dużo lepiej. Kurtki, dżinsy, jakie są super luźne. Z dżinsami jest tak, że na przykład jak szłam do kina, no to nigdy nie ubierałam dżinsów, tylko wkładałam po prostu jakieś spodnie na gumkę. Było siedzenie przez dwie godziny, no zwykle wieczorem, no powodowało, że, że po prostu cisnęło mi w pasie. A teraz no do kina nie mogę chodzić, ale odczułam to dość, że idąc gdzieś zrobić coś, nie myślę, nie muszę myśleć o wygodniejszych spodniach, tylko zakładam dżinsy i nie piją mnie w pasie. Czyli nie muszę sobie po prostu pod swetrem rozpinać guzika, <laughs> żeby mi się zrobiło trochę lepiej. Cały czas się suplementuję. Potas, magnez, B-kompleks, witamina D trzy. Na wątrobę mam takie swoje specjalne rzeczy. Mam kamienie. Enzymy.
I, i adaptogeny. Po pierwsze, uwielbiam ich smak. Po drugie, <laughs> naprawdę działają. Wspaniała sprawa. No, wersalki nadal nie wymieniłam, nadal się nie przeprowadziłam. Niestety kwarantanna, no i w ogóle ten, ten czas nie sprzyja ani przeprowadzkom, ani remontom, ani niczemu innemu. Więc na razie, na razie jestem gdzie byłam, więc nadal śpię na starej wersalce. Kręgo-, kręgosłup boli mniej, ale jest to zasługa ćwiczeń. Od Mateusza Jasińskiego, Zdrowy, bezbólowy kręgosłup. Robię te ćwiczenia już od kilku dobrych miesięcy i mogę, mogę powiedzieć, że, że działają. No i teraz jaki mam ten przykuc, jaki, jaki, jak, jak ja przysiad głęboki mogę zrobić. Gruba, a daje radę. I faktycznie na kręgosłup to działa dobrze. Także polecam. Zaj-, możecie zajrzeć tam do, do Mateusza. Chciałam jeszcze wspomnieć, że w poprzednich filmach mówiłam o tym, jak chciałabym przestać być niewolnikiem jedzenia. I tak się trochę dzieje. Przestałam myśleć o jedzeniu obsesyjnie. Jem z większą przyjemnością i ze świadomością. Nie jest to jakiś jeszcze poziom pro, bo nadal, nadal coś tam jeszcze ze mnie wychodzi, ale znam uczucie sytości. Nie bywam głodna, to znaczy nie mam napadów głodu i wszystko idzie w dobrą stronę. I może faktycznie będzie tak, że nie będę musiała myśleć, nie będę musi-, nie będę musiała mówić, że jestem na diecie, ponieważ nie będę na diecie, będę po prostu wiedzieć, jak się odżywiać. I nie będzie to żadna zagadka, ani coś, nad czym będę musiała myśleć. Polubiłam ryby, łososia wcześniej, a teraz rybę lubię. Lubię w ogóle dwuskładnikowe posiłki. Ryba plus, nie, kapusta na przykład. W tym przypadku. Albo wątróbka plus ogórek. Tak. Śniadania mogą być urozmaicone, a, a reszta posiłków już nie. Gdyby, gdyby ktoś się zastanawiał, co można zjeść na śniadanie, co ja mogę zjeść śniadanie, no to proszę. Pomidory, ogórki, cebula e, i to wszystko jest polane olejem M C T trzy, jajka tutaj się chowa, feta i dwa plastry boczku zostały, a więc bogate śniadanie, a tutaj asystent, który sprawdza jakość tego śniadania, czy aby na pewno dobre. No tak jest wspaniale, że mamy pusty park do dyspozycji. Proszę, proszę.
Kwarantanna. Ludzie się stosują. My wyszłyśmy trochę e, porzucać piłką. Pies się wykąpał. Za chwilę wracamy do domu. Smutna ta wiosna trochę. No ale trzeba dostrzegać pozytywy.